No dzień dobry moi drodzy, z tej strony Julka i witam się z Wami bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku. Dzisiaj zapraszam Was na film, w którym pokażę Wam, co kupiłam na promocji w Rossmannie, a potem zrobię jeszcze sobie tymi kosmetykami makijaż. Jako że promocja w Rossmannie trwa w najlepsze e, i tutaj nie będę mówiła o zasadach ani o niczym takim, bo tego jest mnóstwo na YouTubie, zresztą trochę się spóźniłam, bo ta promocja trwa od tygodnia. W każdym bądź razie e, sama też chciałabym Wam pokazać kosmetyki, które ja zakupiłam i e, nie wiem, nie powiem Wam, że polecam je czy nie, no bo jakby nie testowałam ich jeszcze na dłuższą metę, więc postanowiłam, że to będzie moje takie pierwsze wrażenie z tymi kosmetykami i myślę, że możemy zaczynać. No i przygotowałam sobie paragony z Rossmanna, e, więc jakby wiem, ile wydałam, wiem, ile poszczególne kosmetyki kosztowały, także będą Wam się pewnie ceny albo wyświetlały, a na pewno już ja będę mówiła, ile za co zapłaciłam. A teraz spinam włosy i możemy zaczynać. Dobrze, także tak to się wszystko przedstawia, dosyć dziwnie, ale wiecie, jeszcze grzywka mi tak nie urosła, że mogę ją sobie wsadzić za ucho, więc muszę ją spinać, żeby mi przy makijażu nie leciała na oczy. A teraz myślę, że możemy już zaczynać. Także będę leciała może tak, jak będę robiła makijaż, więc może zacznijmy od podkładu, a właściwie to od fluidu. Jest to taki z Bielendy Makeup Academy, ten kryjący. Ja mam go w odcieniu najjaśniejszym i mam nadzieję, że nie będzie mi i tak za ciemny do mojej karnacji. Ten podkład z początku kosztował dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć i po promocji ja go kupiłam za siedem siedemdziesiąt dziewięć. I jeżeli ten fluid okaże się dobry, no to mieć fajny podkład za siedem siedemdziesiąt dziewięć to naprawdę dobra sprawa. Dalej słuchajcie, jest ten kultowy korektor od Lovely. To jest Liquid Camouflage Conceal and Contour. I ma ten taki jumbo applicator, może Wam go pokażę. O, tak on wygląda, jest naprawdę ogromny. Ja mam go, słuchajcie, w odcieniu zero dwa. E, chciałam go w jedynce, ale jedynki nie było. Ale jak tak potem sobie zswatchowałam, to on nie ma aż takiego ciemnego tego koloru, także liczę na to, że będzie dobry. Ma bardzo dobre opinie, dużo osób mówi, że jest świetny, więc sama sprawdzę. No i właśnie ten korektor był z początku za czternaście siedemdziesiąt dziewięć, a ja go kupiłam po promocji za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Dalej mam kultową pomadę do brwi od Wibo. Miałam ją w odcieniu Soft Brown, ale kiedyś ją miałam w odcieniu Dark Brown i była mi zdecydowanie za ciemna. Więc teraz kupiłam sobie jaśniejszą wersję i mam nadzieję, że mi się sprawdzi. Ta pomada z początku kosztowała dwadzieścia pięć siedemdziesiąt dziewięć, a ja ją złapałam za trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć, Więc znowu y, mega tanio jak na pomadę i mam nadzieję, że sprawdzi mi się bardzo dobrze. Dalej mam żel do brwi od Wibo. Jest on taki przezroczysty, ma na końcu taki aplikator kulkę e, i fajnie, że jest przezroczysty, bo nie zmienia nam po prostu koloru naszej pomady, czy czymkolwiek my tam te brwi robimy. I on z początku kosztował dwanaście pięćdziesiąt dziewięć, a ja go kupiłam za sześć siedemdziesiąt dziewięć, więc y, jak na razie to jest chyba najtańszy kosmetyk. Nie wiem, ale y, miejmy nadzieję, że się sprawdzi. No i dalej mam błyszczyk z missus Sporty i jest on w odcieniu pięćset dziesięć Dreamy Rosewood, y, coś takiego, nie wiem, czy to dobrze czytam. E, no i jest to ta seria Precious Shine trzy D Lip Gloss i e, on ma taki, mam wrażenie, dosyć kryjący kolorek. E, jak na razie to tylko czuję, że bardzo ładnie pachnie, ale zaraz się o tym przekonamy, jak on się będzie sprawował. I z początku on był za dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a ja po promocji złapałam go za sześć pięćdziesiąt dziewięć. Czyli jednak to jest na razie najtańszy kosmetyk. Ostatnią rzeczą, którą kupiłam, była pomadka od Rimmela Stay Matte. Ja mam ją w odcieniu siedemset Be My Baby. Ona była mega polecana, bo ja szukałam, szczerze Wam powiem, takiego fajnego nudziaczka i no jak na razie zapowiada się dosyć obiecująco. I z całych moich zakupów była to najdroższa rzecz, gdyż ona bez promocji kosztuje trzydzieści jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, a po promocji siedemnaście czterdzieści dziewięć, czyli wydałam na nią no, jak na razie najwięcej pieniędzy i dużo od niej oczekuję. A teraz myślę, że możemy zabierać się za makijaż. Zmoczyłam już moją gąbeczkę i teraz zabieram się za nakładanie tego podkładu. On jest w tubce, więc od razu nakładam go na palec, nie wyciskam go na rękę i mam wrażenie, że będzie mi za ciemny, nie wiem, ale przekonajmy się. Nigdy nie miałam podkładu w tubce, więc mam wrażenie, że nakładam po prostu zwykły krem do twarzy. I kurczę, ciężko mi powiedzieć, ile mam go nałożyć, bo wiecie, no zawsze jak miałam podkład z pompką, to wiedziałam, że sobie jedną pompkę dam, potem sobie trochę dołożę, a tu można wyciskać i wyciskać i, i w sumie nie wiem, jak to rozgryźć zbytnio. A więc teraz wszystko wklepuję. No szczerze, to nie jest na pewno kolorek na zimę dla mnie. Teraz myślę, że będzie w miarę okej, ale na potem mm, myślę, że nie do końca. I tak już teraz jest delikatnie za ciemny, więc no na pewno mm, to nie jest podkład dla takich mega bladziochów, bo ja już teraz widzę, że on mi ciemnieje na skórze. Wydawał się w miarę jasny, a teraz jest już dosłownie pomarańczowy, więc kurczę, nie fajnie, nie fajnie. Spodziewałam się, że będzie chłodniejszy I niestety tak się nie stało. Powiem Wam szczerze, że nałożyłam go naprawdę niewiele, a on mi pozakrywał te moje wszystkie niedoskonałości. Może nie tak idealnie, bo nałożyłam go naprawdę bardzo mało. Ten podkład był jednak tani i nie spodziewałam się od niego rewelacji, a dostałam naprawdę ładne krycie, więc jestem z tego zadowolona. No ale zobaczę, czy da się je budować. Nie nakładałam go dużo, bo nie chcę sobie zrobić pomarańczy na twarzy. Jak widzicie, on jest mi lekko za ciemny. Jeszcze chwilkę temu, przypuszczam, że jakieś dwa tygodnie temu, ten podkład pasowałby do mojej twarzy idealnie. Teraz jest ciutkę za ciemny, ale jak widzicie, tragedii nie ma. I mam nadzieję, że cały ten makijaż uda mi się rozjaśnić tym korektorem. E, ma on być kryjący. A dobra, a więc wyjęłam ten ogromny aplikator i nakładam go pod oczy najpierw. Naprawdę powiem Wam, że dziwnie mi się nakłada ten korektor tym dużym aplikatorem, ale dobrze, sprawdźmy, czy jest on faktycznie kryjący, czy zakryje mi moje cienie pod oczami. I słuchajcie, pomimo, że to jest ten odcień zero dwa Sand, to jest on naprawdę jasny. I bardzo dobrze, że nie wzięłam jedynki, bo byłaby mi ona za jasna, czego się nie spodziewałam, bo no słuchajcie, mi żaden korektor nie jest za jasny, ale jak na razie naprawdę fajnie to wygląda. A więc kapeńkę go jeszcze tutaj dołożę, a tak poza tym to zobaczymy, jak poradzi sobie z moimi zaczerwienieniami. Nie wiem, czy tak to się mówi. Powiem Wam tak, ten korektor, jak na to, że to jest zero dwa, jest naprawdę jasny, więc wszystkie bladziochy to korektor <laughs> dla nas. I powiem Wam jeszcze tak, fajnie kryje, naprawdę bardzo ładnie zakrył mi moje cienie pod oczami, bardzo fajnie przykrył mi moje niedoskonałości. Nie chciałam sobie robić efektu maski, więc nie nakładałam go nie wiadomo ile, ale bardzo dobrze sobie z tym wszystkim poradził. Jestem z niego jak na razie bardzo zadowolona i według mnie jest on naprawdę super. E, sprawdził się o wiele lepiej niż podkład. A teraz e, przypudruję całą twarz, wykonturuję ją i wrócę do Was e, już, gdy to wszystko będę miała zrobione. Dobrze, także kiedy twarz mam wykonturowaną, czas przejść do najcięższego elementu tego makijażu, czyli do brwi. E, dzisiaj przetestuję sobie tą właśnie pomadę od V, bo ja już powiem Wam szczerze, ją otwierałam i raz już jej używałam, nie mogłam się powstrzymać, ale nie sądziłam, że po prostu ten film będę nagrywała, więc jakby użyłam sobie jej. Także tak wygląda ten aplikator. Powiem Wam szczerze, że ten pędzelek jest średni i coś czuję, że nie dałabym rady sobie nim pomalować brwi, ale za to grzebyczek powinien być spoczko. I sorki, że nic nie mówię, jak maluję brwi, ale się strasznie skupiam na tym.
E, i po prostu ciężko mi coś mówić wtedy, kiedy to robię. Dobrze, także tak wygląda pierwsza brew. Jak na to, że miał być to odcień medium brown, to yy, zaskoczyłam się, gdyż nie wygląda to jak odcień medium brown, ale jakby okej, e, może to z czasem się zrobi jaśniejsze, nie wiem. Także brwi skończone, są ciemniejsze niż wydawało mi się, że będą. E, oczywiście są krzywe, <laughs> w sensie e, są proste, ale każda inaczej. E, ta idzie bardziej w górę, ta bardziej na wprost, ale taki mam kształt brwi i ja się też uczę. Jest to w sumie drugi raz, jak maluję sobie brwi e, pomadą. Myślę, że nie jest aż tak źle, jak na to, że zbyt dużo pomad w swoim życiu nie używałam. E, no i teraz wszystko sobie tym żelem do brwi e, utrwalę, żeby... O, wyszczeliło mi to w twarz. I żeby wszystko mi się lepiej trzymało, to przeciągnę sobie to wszystko tym żelem do brwi z Wibo. E, ale boję się, słuchajcie, że jak przeciągnę sobie tym, to te brwi będą jak skała. A więc kiedy brwi skończone, to tuszuję rzęsy. Także rzęsy już wytuszowane, no i teraz zabieram się za pomadki. Zaczynam od błyszczyka i ten kolorek jest naprawdę bardzo ładny. Poza tym on przecudownie pachnie. A więc jeżeli chodzi o ten błyszczyk, to naprawdę e, przepięknie kryje, przepięknie się błyszczy. Naprawdę nie mogę mu nic zarzucić. Mm, nie klei się też, co jest bardzo ważne w przypadku błyszczyków. Według mnie wygląda tak świeżo na ustach, bardzo ładnie. Naprawdę bardzo mi się jego efekt podoba. I co mogę o nim więcej powiedzieć? Błyszczyk jak błyszczyk. A teraz go zmazuję i zobaczymy, jak będzie się prezentowała ta matowa pomadka. Dobrze, a więc błyszczyk zmyty i teraz sprawdzamy tą matową pomadkę. No kolorek to ewidentny nudziak. Ok, a więc pomadka zaschła, jest matowa, nie klei się. Jeżeli chodzi o pomadkę, to jest ok. Nie klei się zbytnio. Kolorek jest naprawdę bardzo ładny. Ym, jakby nie mam czegoś tutaj doczepić. Yy, troszkę wchodzi jakby w te takie załamania na ustach, ale myślę, że tak ma większość pomadek, że gdzieś tam zawsze one będą wchodziły w te mm, zakamarki ust. A, ale jak już mówię, kolor ładny, to jest typowy mat, to nie jest pomadka satynowa, pewnie będzie wysuszała usta jak każda matowa pomadka. W każdym bądź razie bardzo, bardzo jest fajna, bardzo jest ok. Yy, i według mnie okej. No dobrze, także tak się prezentuje cały makijaż tymi kosmetykami z Rossmanna, ale też nie tylko, bo kilka swoich oczywiście e, też dołożyłam. Powiem Wam tak, podsumowując e, cały ten makijaż. E, podkład E, bardzo fajny, natomiast nie do końca wszystko zakrył i ma zbyt y, ciemny dla mnie kolor, ale dla ciemniejszych dziewczyn, które nie mają aż tyle e, wyprysków, e, myślę, że się naprawdę bardzo dobrze sprawdzi. Korektor mnie bardzo pozytywnie zaskoczył, przykrył mi wszystko, co miał przykryć, e, więc z niego jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. Pomada do brwi naprawdę sprawdziła się świetnie. E, niby ciutkę ten kolorek mimo wszystko jest za ciemny, ale jak tak patrzę, to nie wygląda to źle, według mnie wygląda to naprawdę ok i naprawdę pomada, no fajna. Żel do brwi jak żel do brwi e, faktycznie sprawił, że one się gdzieś tam e, trzymają w jednym miejscu. E, pierwsze wrażenie to fajnie, że przezroczysty, fajnie, że, e, że gdzieś tam te brwi trzyma i jak to będzie wyglądało po całym dniu, nie wiem. Na razie jest taki ok, więc jeżeli potrzebujecie taniego żelu do brwi, to myślę, że ten Wam się sprawdzi. Jeżeli chodzi o błyszczyk, to naprawdę pozytywnie się zaskoczyłam. Fajnie wszystko przykrył, całe usta pokrył e, i naprawdę ładnie błyszczał, pięknie pachniał, ma fajny kolorek. On jak najbardziej na plus. Ta pomadka miała być totalnym hitem i powiem Wam szczerze tak, kolor bardzo ładny, ym, fajnie jest napigmentowana, e, ma ładny zapach. Jedyne, co mi przeszkadza, to to, że właśnie bardzo, no może nie bardzo, ale no wchodzi mimo wszystko w te załamania usty. Ale jeżeli szukacie fajnej e, nudziakowej pomadki, no to właśnie ta jest odpowiednia dla Was. A ja teraz już chcę Wam podziękować za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobał, że może któryś z tych kosmetyków e, jeszcze zdążycie upolować na tej promocji. Wpadnijcie również na mojego Instagrama, który gdzieś tutaj Wam się powinien pojawić. E, a teraz już na serio się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!